Ale na pewno nie zamierzam podnosić ręki, jeśli wiesz, o co mi chodzi.
Patrzcie, co my tu mamy. Chyba zostaliśmy pobłogosławieni.
Oho, ludzie Logena. Niedobrze.
Czy my przypadkiem nie spędziliśmy całego poranka wypytując o takiego właśnie elfa? I czy wszyscy mówili, że nikt go nie widział?
Wygląda na to, że zostaliśmy okłamani.
Panowie, nie ma powodu do niepokoju. Oni bez wątpienia tylko szukają schronienia.
Na pewno nie. A teraz odsuń się, siostro, jeśli będziesz bronić zdrajców. Spotka cię to samo, co ich.
Teyrn Loghain twierdzi, że szarzy strażnicy zdradzili króla. Naprawdę nie słyszałeś?
Dość gadania. Bierzcie strażnika, zabijcie siostrzyczkę i każdego, kto wam stanie na drodze.
Dobra, uwiniemy się z tym szybko.
Dobra, wygrałeś. Poddajemy się.
Dobrze, dostali nauczkę, możemy przestać walczyć.
Byłem tam. Teyrn wyprowadził nas z pułapki. Strażnicy doprowadzili do śmierci króla. Teyrn nie mógł nic poradzić. Co, co mam mu powiedzieć? Powiem mu w tej chwili. Dziękuję.
Przepraszam, że się wtrąciłam, ale po prostu nie mogłam siedzieć i się przyglądać. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Leliana, jedna ze świeckich sióstr zakonnych z Lothering. A raczej byłam. Mówią, że jesteś szarym strażnikiem. Jestem zaskoczona, że jesteś elfem, ale elfy chyba chcą końca plagi tak samo jak ludzie, prawda? Wiem, że po tym, co się stało, będziesz potrzebować każdej pomocy. Dlatego idę z tobą.
Tak, a poza tym Stwórca chce, żebym z tobą poszła. A więc wierzysz mi? Ha, wiedziałam, że Stwórca zesłał prawdziwy sen. Wizję, że służąc tobie, służę jego świętemu zamysłowi.
Może twoja czaszka została uszkodzona bardziej niż myślała matka.
Dziękuję. Doceniam tę szansę. Nie zawiodę cię.
Jasna cholera.
O! Niech to szlag trafi! Tak.
W rzeczy samej.
A niech mnie. Jesteś tym szarym strażnikiem, o którym wszyscy rozprawiają. Reprezentuję nieregularnych Blackstone'a. Jesteśmy kompanią najemników, którzy po wojnie z Orle popadli w poważne tarapaty. Z pewnością wiesz, że sytuacja z każdym dniem jest coraz cięższa. Z twoją pomocą nieregularni znów mogliby się na coś przydać Fereldenowi. Nasi przywódcy domyślali się, że zechcesz pomóc. Na każdym z naszych posterunków w Fereldenie znajdować się będzie zaadresowany do ciebie list. W przeciwieństwie do większości naszych współpracowników, ty dostawać będziesz listy prosto od naszych przywódców, Relnora i Taorana. Mam więc nadzieję, że rozumiesz, jak wysoko nieregularni cenią sobie Szarą Straż. Dziękuję. Po wykonaniu misji wróć do mnie lub udaj się na jeden z naszych posterunków. Dopilnujemy, by twe wysiłki zostały odpowiednio wynagrodzone. Niechaj błogosławieństwo Stwórcy oświetla ci drogę.
<laughs> Słyszałem, co się przytrafiło tamtemu kupcowi. Ma na co zapracował. Ja. Wciąż nie mam na sprzedaż żadnego jedzenia.
Nie, nie chcę kłopotów. Proszę, nie rób mi.
Jeśli chodzi o jedzenie, to gadaj z tym cholernym smarkaczem przy świątyni. Mam inne rzeczy do sprzedania. Jeśli chodzi o jedzenie, to gadaj z tym cholernym smarkaczem przy świątyni. Mam inne rzeczy do sprzedania. Sprawdź tablicę kantora przy świątyni. Znajdzie się coś przyzwoitego. Pewnie <clears throat> nie znasz się na jadach i trutkach. Moje gospodarstwo jest daleko od miasta. Nie wstydzę się przyznać, że boję się pomiotów. Mam u siebie trochę dobrych pułapek. Słyszałem, że trucizna robi tym stworom taką samą krzywdę jak każdemu innemu. To trzeba było, zaraza jego mać, nie włazić na moją ziemię. Poza tym każdy, kto dzisiaj jest poza domem po zmroku, pewnie gotów jest ci poderżnąć gardło. To co, umiesz robić trucizny czy nie? Starsza Miriam mówi to samo, ale to moja ziemia i moje pieniądze. Chcę po prostu spać w nocy spokojniej. Tak właśnie myślałem, że w końcu się ktoś znajdzie. Zapłaciłbym sporo grosza za jakąś zwyczajną trutkę, taką, żeby trochę zatrzymała te potwory, albo żeby się dwa razy zastanowiły. Dzięki. Może mam jakieś składniki dla ciebie. Nie wiem za bardzo, czego będziesz potrzebować.
Wybacz, muszę grać dalej, bo nic dzisiaj nie zarobię.
Jak tylko odejdziesz, pojawi się więcej bandytów.
Przykro mi, nie znam żadnych...
Podobno
Matka mówi, że musimy
Przykro
przegoniłeś tych
uciekać,
mi, nie
bandytów.
zanim tutaj źli
znam żadnych pieśni z Dali.
Oby nie wrócili.
ludzie.
Gram to, co chce karczma.
O co znowu chodzi? Mamy tyle gęb do wykarmienia, że nie mam czasu. Won!
Chcę do domu.
Rozmawiałeś wczoraj z tym rycerzem? Mówił, że jest z Redcliffe.
Gadał ze wszystkimi w karczmie. Skąd mamy wiedzieć, gdzie jest urna świętych prochów? Równie dobrze może pytać o drogę na księżyc.
Podobno wszyscy rycerze z Redcliffe jej szukają.